Dzień dobry Państwu. Mówi do Państwa w dniu 25 lutego 2024 roku Teresa Garland, prezydent elektorski Rzeczypospolitej Polskiej, szefowa misji specjalnej i koordynatorka zarządzania bezpośrednio przez naród polski państwem polskim, czyli sprawowania władzy bezpośrednio przez naród polski w oparciu o artykuł 4 Konstytucji. Szanowni Państwo, w związku z nadchodzącymi protestami rolników w dniu 27 lutego i późniejszymi w Warszawie pragnę przedstawić instrukcję na protest rolników i pragnę, abyście Państwo zapoznali się z tą instrukcją, abyście ją ocenili i zadecydowali, czy jest to właściwa, słuszna droga do dalszych działań. Jeżeli uznacie, że tak, to ja jestem chętna do współdziałania. Podaję do mnie numer telefonu 697 357 009. Odczytuję teraz tę instrukcję. Instrukcja na protest rolników. Warszawa, 27 luty 2024 rok. Jest to dyrektywa dla rolniczych i obywatelskich protestów w Warszawie na dzień 27 lutego 2024 roku, ale i późniejszych. Jest to dokument numer DKS 0064 2024 0225 do pobrania ze strony www.tymczasowaradastanu.wordpress.com. Tam w artykule Instrukcja na protest rolników Warszawa, 27 luty 2024 roku. Jest to do pobrania właśnie w tym artykule. Dodatkowo znajdziecie tam również Państwo akt woli narodu, który powinien być bezpośrednio przegłosowany przez naród polski. Jednocześnie informuję, że możecie Państwo również na tej stronie, zaraz jak się wejdzie, jest tam taki link do artykułu, gdzie jest opublikowany społeczny think tank, artykuł 4, zarządzanie bezpośrednie, to jest cały plan zarządzania, proszę pobierać to, zapoznawać się, dotyczy to również gminnych rad koordynacyjnych właśnie. I teraz tak, szanowni Państwo, Polacy muszą wiedzieć, że w kontekście rolniczego sprzeciwu przybywające w tym samym czasie obce wojska do Polski nie mają służyć obronie Polski przed Rosją, lecz mają służyć obronie władzy przed Polakami. Taki jest prawdziwy cel wprowadzenia obcych wojsk do Polski. To zostało już określone podczas Kongresu Wiedeńskiego i Świętego Przymierza, zawartego w 1815 roku w Wiedniu.
Przez Rosję, Austrię, Prusy, Wielką Brytanię, Francję, Hiszpanię, Portugalię i Szwecję. Był to układ nadal skrycie obowiązujący, do którego dołączyli i inni, w którym konkretni, prywatni ludzie, masoni, żydowscy bankierzy i arystokraci rościli sobie i nadal roszczą władzę nad ziemią całych państw i narodów i nad ludźmi tych państw. W celu utrzymania ciągłości władzy nad zniewolonymi narodami potrzebowali wzmocnić się wzajemnie. Stąd w tym celu został zwołany Kongres Wiedeński w 1815 roku, który miał stworzyć trzy mechanizmy obrony własności i władzy dla masonerii i żydowskich bankierów. Zanim jednak do tego doszło, to Polska musiała zostać rozebrana, musiała zniknąć z mapy Europy, gdyż ukryci inicjatorzy Świętego Przymierza obawiali się Polski. Z jej najnowocześniejszym, ugruntowanym już, choć ułomnym, ale prawdziwym republikańsko-demokratycznym ustrojem. To Polska właśnie jako jedyna mogła wtedy zagrozić żydowskim bankierom oraz masonerii w ustanowieniu tego wiecznego, świętego przymierza władzy nad całym światem i przejęcia własności na całym globie. Pierwszym mechanizmem, który miał być stworzony podczas Kongresu Wiedeńskiego, miał być mechanizm ugadywania się pomiędzy rządzącymi państwami, żeby nie dochodziło do bratobójczych walk. Drugim mechanizmem miało być stworzenie reagowania na wewnętrzne niebezpieczeństwo, rewolucje, powstania, rozruchy, które przerastały zdolności militarne bezpośrednio zagrożonego władcy. Tu w Polsce mamy przykład zadziałania tego mechanizmu sprzed kilku tygodni, gdy w celu wzmocnienia władzy nad Polakami, którzy nie mają de facto nawet prawa do kandydowania do polskiego Sejmu, Minister Władysław Kosiniak-Kamysz wezwał obce wojska do obrony siebie i rządu Tuska. Taka jest prawda, potwierdzona faktami. Wystarczy wspomnieć ostatnie wystąpienie Tuska, gdzie poprzez jego decyzję pod przykrywką tak zwanych punktów struktury strategicznej na kolejach przy granicy z Ukrainą jawnie zabezpiecza interesy prywatnych zagranicznych osób, obcych oligarchów. Nie ma wątpliwości, że już wkrótce pojawią się tam obce wojska przeciwko narodowi polskiemu, bo myślę, że naszego wojska przeciwko naszemu narodowi polskiemu nie odważyliby się wystawić. Dodatkowo, według dochodzących informacji, w miastach Polski mają być wystawione obce wojska do patrolowania naszych ulic. Nie ma ku temu żadnego powodu. Jest to pilnowanie Polaków przed jakimikolwiek rozruchami. Jest to działanie na rzecz obcych mocodawców. Tymczasem obce wojska powinny być natychmiast rozbrojone i skoszarowane, bez możliwości jakiegokolwiek ruchu, jako zakładnicy obcych mocarstw, gwaranci zastopowania procesu rozbiorowego Polski. Bo to jest główny cel naszych wrogów. Albowiem trzecim mechanizmem, który miał być stworzony podczas Kongresu Wiedeńskiego, miał być zespół gwarancji, że Polska nigdy się nie odrodzi, który miał dotyczyć nie tylko państw zaborców Rosja, Austria, Prusy, ale również pozostałych europejskich monarchii, które de facto od Kongresu Wiedeńskiego są rządzone przez zakulisowe żydowsko-masońskie rządy, tak zwany deep state. Przykładem praktycznego zastosowania takich mechanizmów obronnych były wielokrotne interwencje obcych wojsk w obcych państwach. Przytaczam cytat ze strony 86, książka pod tytułem Międzynarodowe stosunki polityczne, historia, Autor Andrzej Michał Ziółkowski, wydanie Warszawa 2010 przez Wyższą Szkołę Administracyjno-Społeczną. Cytuję. Przykładowo w 1821 roku przeciwko powstaniom w Neapolu i Piemoncie, dzisiejsze Włochy, nastąpiło zgodne, zbrojne współdziałanie Świętego Przymierza. Pierwszy sprawdzian dobrej woli umawiających się mocarstw globalnych. Również wspólnym sukcesem zakończyło się tłumienie rewolucji w Hiszpanii w 1823 roku. Mniejsze ruchy, nie oparte o zryw narodowy, jak powstanie dekabrystów w Rosji w 1825 roku, nie wymagały międzynarodowej pomocy. Podobnie zresztą jak i polskie powstanie listopadowe w rosyjskim zaborze w latach 1830-1831. Również w tłumieniu włoskich powstań w Parmie, Modenie i Państwie Kościelnym w 1831 roku poradzili sobie sami Austriacy. Największą determinację we wspólnej obronie systemu musieli wykazać aktorzy mocarstwa globalne w trakcie trwania Wiosny Ludów w 1814 roku, przepraszam, w 1848 roku, kiedy to praktycznie we wszystkich państwach Europy doszło do buntów i powstań. Powstania te miały charakter narodowo-wyzwoleńczy. Wtedy na plan pierwszy wysuwało się pojęcie sprawiedliwości społecznej. Układ powołany do życia przeszedł dramatyczną próbę w roku 1848 z pełnym sukcesem. Wszędzie zostały utrzymane uprzednio obowiązujące, mniej lub bardziej absolutystyczne systemy polityczne. A straty po stronie buntowników były tak dotkliwe, że władcy i ich poplecznicy mogli spokojnie delektować się nauczką, jakiej udzielili niepokornym. Nie będziemy niesprawiedliwi w ocenie, jeżeli uznamy, że rok 1848 bezdyskusyjnie wykazał, że jakiekolwiek zmiany w Europie w kierunku powstawania państw narodowościowych i zmian systemów politycznych nie były możliwe w czasie istnienia Świętego Przymierza.
Tylko jego rozpad mógł stworzyć szansę przekształceń. Koniec cytatu. Jednak, jak jednak widzimy, Święte Przymierze w rzeczywistości nadal trwa. Przekształcone, rozszerzone i w nowych formach i formułach. Na przykład WHO, ONZ, NATO, Międzynarodowy Fundusz Walutowy, USA, Unia Europejska oraz inne państwa i mocarstwa globalne. Cele Zjednoczonych w wyżej wymienionych organizacjach i instytucjach, masonów i żydowskich bankierów są nadal te same i są nadal od ponad 200 lat skrzętnie realizowane. To jest przejęcie ziemi i własności całego świata, przejęcie na własność ludzi, zrobienie z nich niewolników i sprawowanie despotycznej, totalitarnej władzy nad całym globem. Dlatego protestujący w dniu 27 lutego 2014 roku i w terminach późniejszych powinni stawić się przed Pałacem Prezydenckim i zażądać dla Polaków władzy we własnym kraju. Wojsko Polskie powinno narodowi polskiemu w tym pomóc. Mamy pełne prawo żądać rozszerzonych wyborów, gdyż według polskiej konstytucji, którą zdrajcy i sługusy światowych elit chcą w tym tygodniu zmienić, to przynajmniej połowa posłów w Sejmie powinna pochodzić z wyborów z kandydatów indywidualnych, z reprezentantów narodu polskiego, a nie z partii politycznych. Polacy de facto nie mają swoich reprezentantów we władzach, we własnym kraju. Jest to niezgodne z polską konstytucją. Jest to niezgodne z międzynarodowym prawem do samostanowienia narodów. Ale kto o swoje prawa nie walczy, ten ich nie ma. W tak zwanych polskich władzach swoich reprezentantów mają tylko partie polityczne, bo tylko one miały prawo do wystawienia swoich kandydatów, swoich reprezentantów w wyborach do Sejmu w dniu 15 października 2023 roku. A które to partie, jak fakty pokazały, są reprezentantami obcych mocodawców i realizatorami obcych interesów ze szkodą dla państwa polskiego i narodu polskiego.
<clears throat> Przepraszam. Cały naród polski, czyli ponad 99,75% Polaków, obywateli polskich, nie mogło wystawić swoich reprezentantów jako kandydatów w wyborach do Sejmu. Sądy im to uniemożliwiły. Wybory do polskich władz w 2023 roku nie mogą być uznane za ważne, a ich decyzje za wiążące. Podczas wyborów w dniu 15 października 2023 roku Niemcy z Żydami i masonami zainwestowali w przewożenie ludzi autobusami do wielu komisji wyborczych, w wyniku czego ludzie ci mogli głosować wielokrotnie na podstawie skserowanych lub wielokrotnie zdublowanych zaświadczeń, to jest kart uprawniających ich do głosowania poza swoim miejscem zameldowania czy zamieszkania. Niestety ten proceder nie został przed Polakami ani ujawniony, ani zbadany, a zaświadczenia do głosowania z pewnością zostały zniszczone, bo tak się robi przy każdych sfałszowanych wyborach. Dlatego Polacy mają prawo do przeprowadzenia dodatkowych wyborów oraz do zarządzania bezpośrednio w oparciu o artykuł 4 Konstytucji. Na końcu tego artykułu, który znajduje się na stronie www.tymczasowaradastanu.wordpress.com, jest link do pierwszego aktu woli narodu numer 1/2024, który naród polski powinien przegłosować bezpośrednio właśnie w oparciu o artykuł 4 Konstytucji, zapewniając sobie tym samym realizację na terytorium Polski prawa do życia, do biologicznego przetrwania dla siebie i swojego potomstwa, zapewnienie sobie wolności, rozwoju, bezpieczeństwa oraz suwerenności państwa polskiego na arenie międzynarodowej. Głównymi hasłami protestu w dniu 27 lutego 2024, ale i później, powinny być hasła: artykuł 4 Konstytucji, naród polski suwerenem. Stop świętemu przymierzu przeciwko państwom narodowym i narodom. Władza bezpośrednio w ręce ludu. Wojsko po stronie narodu polskiego. Stop obcym wojskom w Polsce. Stop wojnie. Zamknąć granice przed obcymi wojskami.
Polacy u władzy we własnym kraju. Polska neutralna. Prawda i sprawiedliwość fundamentem państwa. Cywilizacja łacińska dla Polski. Prawo Boże najwyższym prawem w Polsce. Prawo naturalne gwarancją ochrony i bezpieczeństwa dla każdego człowieka. Sprawiedliwość i kara śmierci dla zdrajców. Przepraszam. Sprawiedliwość i kara dla zdrajców nieuchronnie nadchodzą. Polska podziemna nadal żywa. Organizacja bez organizacji. Kara śmierci dla zdrajców. I jest tutaj na końcu, proszę Państwa, link do tego aktu Woli Narodu numer 1/2024, który możecie pobrać ze strony internetowej. Również możecie pobrać listę do zbiórki podpisów. Jednocześnie nadal oczekuję kontaktu od pana Wiktora Szmulewicza, prezesa Krajowej Rady Izb Rolniczych, w celu przedyskutowania z nim zbiórki podpisów pod tym aktem od obywateli w całej Polsce. Liczę, że pan Szmulewicz w końcu przypomni sobie, kim jest i komu służy. Czy jest Polakiem, czy antypolakiem. Czy będzie wspierał naród polski, czy będzie wspierał obcych, czy będzie chciał wspomóc rolników, czy też będzie działał przeciwko rolnikom. Więc tutaj, panie Szmulewicz, wciąż oczekuję na kontakt od pana. Podaję numer telefonu 697 357 009, albowiem potrzebujemy wiarygodnych i stabilnych struktur, nad którymi pan sprawuje pieczę, panie Szmulewicz. Są to powiatowe rady rolnicze, powiatowe rady rolnicze i tam będziemy mogli zbierać, po prostu zanosić te podpisy, bo tak to nie mamy gdzie tego zrobić, żeby one były bezpiecznie złożone, zabezpieczone, spisane protokoły co tydzień, ile podpisów zostało wniesionych. Kolejna sprawa, proszę Państwa, w związku z pomówieniami na temat mojej osoby w różnym kontekście, ja tutaj informuję, że zdaję sobie sprawę z zakulisowych, fałszywych świadectw i pomówień przeciwko mojej osobie.
Które niszczą moją reputację, rozsiewanych przez Żydów i masonów. Ale prawda musi do Polaków dotrzeć, zanim będzie za późno. I tę prawdę ja dzisiaj Wam ujawniam. Odpowiedzialność za uświadomienie całego narodu polskiego pozostawiam odpowiedzialnym i świadomym Polakom. Proszę o pobieranie tego pliku i przekazywanie go najszerszej liczbie ludności. Mówiła do Państwa w dniu 25 lutego 2024 roku Teresa Garland, prezydent elektorski Rzeczypospolitej Polskiej. Dziękuję za uwagę. Jeszcze Polska nie zginęła.